Szkołę średnio musimy umieścić, żeby były licealistki. Tu, to, to akurat się zgodzę, to prawda. <laughs> To prawda, musimy umieścić tu licealistki. Wysoki popyt turystów. No dobrze, ale co ja ci zrobię, no? Dobra, tu mamy jakieś rumowiska, to je rozwalmy. Myślę, że tu jest droga bez połączenia, ale jest połączenie, okej. Jakieś fabryki też spłonęły? Wszystko płonie, co za bullshit. Dobra, tam sobie mieszkają ludziaki tutaj. To będzie takie bardziej ekskluzywne osiedle. Wiecie, to jest jakby w drugą stronę. Tu są te pierwsze piętra, a tu będą te siódme. Eee, dobra, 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 dobra. To co my tu... O, tam są miasta, tylko tak za, za takim smogiem, nie? Co my tu zrobimy teraz? Eee, no męczy mnie jak cholera ten cholerny port. Ja chcę go mieć. Ale wszędzie jest za... Wszędzie jest źle, wszędzie jest źle. Nie, bo nie. No ale kurde, kupować cały czas port i ten, przecież to jest dużo pieniędzy. Nie mam tyle, żeby wydawać cały czas ten. Dobra, pomyślimy nad tym portem później w takim razie. Niezbyt dobrze sobie radzimy. Dodaj parking. A kurwa, już wam dałem jeden. Macie jeszcze tam więzienie, żebyście się nie srali zbytnio. cztery tysiące sześćset na dzień. A potrzebujemy pięćdziesiąt dwa tysiące chyba, czy coś w tym rodzaju, żeby, żeby to było dobrze. A, salon hazardu, jak to jest K G hazardu? pięćdziesiąt dwa tysiące. Jesus, no to sporo. Będziemy się musieli z dwa kasyna zrobić. No ale dobra, trudno. Co znowu? Straż pożarna. Ale oni walą w kija z tą strażą. Ta straż pożarna to jest chyba najbardziej opierdalająca się instytucja w tej grze, naprawdę. Jeszcze jedno muszę im dorobić, no. Jakoś tam klinika nie płacze, że o Jezu, mamy za mało karetek. A ci to kuźwa, straż by chcieli od razu kuźwa full ten. A da, da, kupię im cztery te wozy strażackie, oni o, za mało, a wybuduj może to większe albo coś tam. Jak to większe wybuduję, o nie, nie radzimy sobie. A za chwilę, o chuj, mamy tego tyle, wydajemy tyle pieniędzy, może jednak pomożemy nam sąsiadom w tym. No to kuźwa, no. Dobra, kurde, no, no ten port mnie wkurwia. To strasznie. Nie chcę parku. Tu nie. A może akurat tutaj jest na tyle... Nie, no wszędzie jest tak wysoko. Kurwające gówno. Nawet nie mam pieniędzy teraz na to.
No ale do, dobre przychody mamy, o dziwo. Naprawdę dobre. Przez, te, przez ten przemysł, popatrzcie, że to przez to, że mamy bardzo duże z przemysłu przychody, bo od razu było hej, dawaj przemysł! I było fajnie. I zapotrzebowanie na przemysł było. I dobrze. Co znowu? Prąd? Znowu z prądem jest prąd? Jest prąd z prądem? To kijowo jak jest prąd z prądem. A... No ta jądrówka kusi, ale no... Musiałbym zapożyczyć się chyba hajsu z innego miasta, bo tutaj jak z obligacji to, to mi to po prostu, wiecie, to ja utonę w tym. No na razie tak naprawdę jest nadwyżka. O Boże, teraz śmieci jeszcze, zapomniałem, że śmieci jeszcze trzeba zrobić. To są śmieci. Co ty nie powiesz? Nie, dziękuję. Nie zrobię wysypiska. Ale ci są te, tego, kocioła. To kocioła im możemy, że... No zawsze jest darmowy hajs tak naprawdę. A więc yy, kościół im możemy umieścić. Chyba są tutaj. Kult. Tego nie mamy. Nowoczesna świątynia. Tego nie mieliśmy. Chyba. To zrobimy to. Tylko gdzie tu to zrobić? Tu się nie mieści. Dobra, zrobimy to tu. Jej, wszyscy się cieszą. Dobra, więcej hajsów. Więc zrobimy tak. No, jakieś tam sklepy porobią zawsze. Um, czekajcie, śmieci, śmieci, śmieci. Co ja ze śmiećmi zrobię teraz? Kuźwa, co ja teraz zrobię ze śmiećmi? Gdzie ja wywalę te śmieci? No ja tu gdzieś walniemy chyba. W drugą stronę. I dawaj tu śmieci. Trochę to duże. Wiatr akurat w tamtą. No dobra, trudno. Ups. Że tak powiem, ups. Bywa. I spalarni walniemy jeszcze. Dobra, powinno być dobrze. Powinno być dobrze, powinni sobie poradzić. Tylko byle szybko. Bo śmieci, śmieci, śmieci. A ja kasyno, kas, ka, kasi, kasino musi działać. Specjalizacja miasta. No mało z tego kasyna, ale mówię, ze strefy przemysłowej bardzo dużo idzie. Okej, mamy pięć tytałków mieszkańców, bardzo dobrze. Możemy sobie tam teraz ulepszyć to. Hurra.
Możemy sobie to postawić. Jej. Oj, możemy lądowisko. Simcopter One. Super. To sobie mogę umieścić. A co tam? Zaszaleje, nie? Mogą inni przybywać. Właśnie teraz w tych miastach, jak porobię sobie... Ty, to może tą drogą można ten, wiecie, że... Że przesyłać, bo, bo, bo jest, wiecie, można dolecieć do ratusza helikopterem, to jakby inni też mieli helikoptery, można by tak w sumie... Trzeba by sprawdzić na innych miastach. Co tylko mogą rzucać do śmieci? Zużyte licealistki, tak, zużyte licealistki albo... Um, albo słuchajcie, opakowania po szynce parmeńskiej. Dobra, jeszcze jeden póki co. Boże święty, co oni tak walą w kija, co oni chcą? Fajerwerki, pięćdziesiąt tysięcy, jasne. Jak się uda, to będzie zajebiście. pięćdziesiąt tysięcy, wiecie, piechotą nie chodzi. Ważne tylko, żeby oni ugasili. ugasili. No, oczywiście tu już jeden dom płonie. Gdzie tamten pojechał? Tu gdzieś pojechał. Ale tu płonie, co wy tam jedziecie? Czajcie, on stąd wyjechał, pojechał tu, objechał to, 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 to i teraz zaczął gasić to. No przecież to jest bez sensu, no. Tu trzeba mieć chyba mniej niż pięć spalonych budynków. Wow, tutaj się jakieś do, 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 domiszcza roz, ten większe, lepsze zrobiły. Właściwie można by w sumie polepszyć którąś ulicę do większej gęstości. Nawet i dwie. Bo czemu by nie? Się tu już będą budować jakieś lepszejsze, lepsiejsze domy. Lepsiejsze fabryki i tak dalej. Niech i tak będzie. Dobra. Na razie tyle wystarczy. Tam się coś będzie lepszego dziać, czyli będziemy mieli, wiecie, lepsze tam inne strefy będą się ten... O! Jest duże zapotrzebowanie na kolejne te strefy. No dobra. Właśnie wpadłem na pomysł, żeby w ogóle tak zrobić. O! Tak można zrobić. Tam się też domy będą tworzyć, jakby nie było. Dawaj, kuźwa, dawaj most. Ty, da się tu most zrobić, ale jazda, może faktycznie go tu zrobię. Wiecie, to zawsze to połączenie. Chociaż nie, nie, zróbmy takie, żeby to było odrębne jednak. Nie chcę aż takich, wiecie, machlojów tutaj robić. Tutaj możemy sobie jeszcze połączyć, tu sobie możemy też połączyć. Za blisko istniejącego skrzyżowania. Dobrze będzie.
Jaki w tym sens? Żaden, dobra. Tak sobie jeszcze zrobimy. Tu sobie jeszcze dro- drogę zrobimy i tu sobie jeszcze drogę zrobimy. I to wszystko można zrobić w strefę mieszkalną. Mniej, mniej, mniej niż pięć pożarów i super, udało się. Dzięki temu mamy pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy, to jest taki hajs, to jest tyle pieniądzów, że o mój, o ola Boga. I znowu za-, zapotrzebowanie na strefę przemysłową, co w sumie jest, mnie bardzo cieszy. A może nie, czekajcie. Tutaj troszkę przesadziłem. Dotąd sobie wywalimy to, bo tutaj będzie strefa handlowa, a resztę przemysłówka. Na przykład tak i tak. I jeszcze tak. No tutaj to wysypisko to zostawimy póki co. To można sobie tak zrobić, tak zrobić. I będzie strefa przemysłowa. No dobra, musimy od tego skrzyżowania zacząć. Będzie tak, tu można właściwie jeszcze połączyć się tak. Wiecie, tak, żeby nie było aż tak bardzo nasrane tego wszystkiego. Kurde, podoba mi się ta strefa przemysłowa, tylko pytanie, co, co te Mogeko tam wytwarzają w tej strefie <laughs> przemysłowej? Co, co to za rodzaj przemysłu? No, moglibyśmy kupić na razie prąd może od jakiegoś miasta innego, co? Mm. Ci mają dużo. Huntopolis i Rondoznań. Czemu tu nie ma mojej ikonki? Nieważne, kupimy od nich. I będzie spoko. A tam co? Co to za jakieś... Co to było? Eee, część młodzieży w tym mieście nie chodzi do szkoły. Średnie mia- e, sąsiednie miasto ma natomiast wolne miejsca w szkole średniej. Potrzebujemy... Co? Czemu mi to wywaliło? Ej, czytałem! Aha, koleś nagle się wyprowadził i postanowił przekazać teren komuś innemu. Dzięki temu wywaliło mi komunikat. No bardzo śmieszne. O, możemy dom burmistrza postawić. Bardzo mi się to podoba i postawimy go w jakimś takim fajnym miejscu, na przykład gdzieś tu. Czekajcie, jeszcze chcę zobaczyć, czy drogę jak tu poprowadzę jakąś. To gdzieś tu postawię ten dom. Kurde, nie dam rady. Fuck. Ale jakbym zrobił na przykład tak, to postawię to go tutaj, nie? Dom. Dobra, może być. Niech będzie. Mamy dom, dom burmistrza. Myślałem, że się ucieszą, a się nie ucieszyli. Dupki. Cholerne Mogeko. To jest dom tego.
Kalashogi Samonta.
Czekajcie, kto tam może mieszkać w tym domu?
Gadaponga Sikavar.
Yy, to to będzie dom Mogeko. A wiecie, ten większy będzie króla Mogeko. Dobra, musimy odprawić pasażerów z kwitkiem, bo nie damy rady wszystkich przewieźć. Dasz radę dodać garaż? Spoko, mała. Zrobię to dla ciebie. A, dodamy garaż. Niech się cieszą. Niech znają moją dobroć. Nie, to w takim razie ja jestem królem Mogeko. No, to tam będzie mój dom. A to będzie dom... Ja jestem królem Mogeko, tak? Czyli mój dom to będzie ten. A to, czyli to dom króla Mogeko. A to będzie, a to jest dom Mogeko, tej dziewczyny, tej psychopatki. Hurra. Ależ to sprytnie wymyśliłem, dobra. Było pięć pożarów, ale nieważne. Dlatego lepiej jak, jak tutaj już to zauważyłem przy którymś mieście, jak, jak robiłem to, nie? To oni zaproponowali i na przykład wybuchł pożar, nie zgasili, został taki dom, więc ja go rozwaliłem i na tym miejscu zdążył się nowy wybudować i zaczął się palić. To jest głupi pomysł. Lepiej zostawić taki wrak, bo wtedy tam mniejsza szansa na to, że coś tam się wybuduje jest, nie? To jest naprawdę zmyślne. Mm, dobra, czyżbyśmy potrzebowali? Tak, potrzebujemy kolejnej strefy, no, ale tutaj chciałem ten port walnąć. Potrzebuję więcej domów. Panie, więcej domów. Więcej. Więcej, panie. Tak, jak więcej, to więcej. Niechaj i tak będzie. Tu nie mogę nic postawić. Trudno. Ja. Dobra, jestem. Mm. Tam się domki budują. Tu się coś lepsze pobudowało, dobra. Tutaj się nie chcą jakoś, ten przemysł się nie chce rozwijać, bo jakoś nie ma dużego zapotrzebowania. A czemu ja mam wystopowaną tę grę? Nie chcę. Szybciej, szybciej, szybciej. Więcej hajsu. Hajsy, hajsy. Kupujemy prąd. Dobra, ale patrzcie, jaki mamy budżet zajebisty. Pasażerowie wahadłowi. O, nie mamy ten. Ścieków potrzebujemy, tak? Ale nie, nie stać nas na razie na ten. Więc na razie zrobimy tutaj ścieki. Tam, gdzie przemysł, mogą być i ścieki. Zero problemosa. Klinika. Zaraz klinika będzie płakała, że co? Że ojej, nie mamy ten, tego, tamtego. Bl, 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 bl. Czemu oni zawsze wszyscy muszą płakać o wszystko? No i patrzcie, ile hajsu muszę na to wydać, żeby to... No co znowu? Przecież przed chwilą wam dałem, no. Nie dziękuję. Spierdzielaj. Dzienna liczba zgonów dziewięć. No trudno, no to dziewięciu Mogeko zginie. To i tak lepiej niż kurwa w Mogeko Kasu. Co nie? Czekajcie, musimy tutaj zrobić tak. Tam się kolejne fabryki wybudują, a nie. No bo tak bardziej, bo tak bardziej mi pasuje.
A i tutaj sobie zrobimy fabryki. Pyk, pyk, pyk i pyk. Coś tam się pobuduje. Woda. Woda wodnicka, nie mamy wody, co? Dobra, zrobimy w jakimś innym miejscu, gdzie jest dużo wody. Przykład tu jest na pewno dużo wody. No, dajmy tu. Uwielbiam po prostu, jest po prostu do krawędzi pokazane. Dotąd jest woda. Nigdzie indziej już nie ma, nie? Tam już, ta, tam jest te, tera, te, tera oblitus, nie, no. No tak, właściwie tak. Ziemia zapomniana. Hunteko Castle. Zamiast lista, lista, licealistek to chleb? Nie, to zamiast tego. Zamiast y, szynki parmeńskiej chleb. Aha, nie mamy szkoły w końcu. Dobra, zróbmy szkołę. No nie transport publiczny, tylko szkołę chciałem. I patrzcie, nie mówią, żebym zrobił szkołę podstawową, tylko szkołę średnią. Oni, oni naprawdę chcą tych licealistek. <laughs> O Boże, Boże. Dobra, to czekajcie. Może faktycznie pociągmy tą drogę tutaj. Wiecie, tak jakoś zmyślnie trochę ją pociągmy, żeby... Nie, chciałem zrobić ją po prostu tak, żeby ona nie miała takiego... No właśnie, nie chciałem takiego skrzyżowania uniknąć. No już trudno. Dobra, niech będzie tak. Nie, mi się nie podoba to skrzyżowanie. To właśnie do dupy. Zrobimy takie łagodne skrzyżowanie. O, <laughs> widzicie, nie będzie takiego. Tu jest tylko takie skrzyżowanie, no bo to musi być. To nie ma sensu. No ale trudno, tak niestety wygląda ta gra. Eee, więc jest brzydkie skrzyżowanie, a tak to... O Boże, tutaj jest takie... No dobra, tru, trudno. Co mi tutaj ten znowu ludzikujesz, co? Stań się... Mm, dobra, spoko. Patrzcie, ile mamy, jaki przychód. siedem tysięcy. Ty, to kasyno chyba tyle generuje. Nie, to strefa ta generuje tyle, ale... Kasyno ma... Dzisiaj, o, wczoraj było sześć tysięcy, a dzisiaj już dziesięć tysięcy, jest dopiero siedemnaście. Coś musimy tu dodać, słuchajcie. Rozbudujmy kasyno. Kasyno musi, ba musi bawić, musi cieszyć. Komedia. Blackjack, dawaj Blackjacka. A, tu się nie da już, trudno. Damy tu. Non kasyna. Można gdzieś indziej? O, można tutaj dosyć w okolicy, ale... Hmm. Dobra, nie, trudno. To na razie nie. Później się nad tym zastanowimy. Ehm, licealistki, licealistki. Chcieliśmy licealistki. Są licealistki, dobrze. Dobra, licealistki ustawmy gdzieś tutaj. Tak wiecie, tak żeby dało się to rozbudować fajnie, a, a nie żeby tam był jakiś problem. To licealistki tu będą. E, teraz jeszcze przystanki, tak? Dobra, to jeden przystanek tu. Tu możemy jakieś przystanki walnąć. Na głównej drodze przede wszystkim.
Yy, przy domu Mogeko musi być yy, też yy, ten. Musi być też yy, przecież przystanek. Ona też jest prawie licealistką. A jak nie, to przynajmniej będzie dręczyć licealistki. Tak czy siak profit. Tutaj akurat strefa przemysłowa to niespecjalnie jest to po co stawiać, ale trudno. Właściwie tej strefy mieszkalnej nie mamy jakiejś ogromnej, nie? Za to strefę przemysłową naprawdę mamy sporą. Nie, niesamowite. Co znowu ze szkołą jest nie tak? Niedobór pracowników. A co mnie to obchodzi? No to pora poradźcie sobie jakoś, no. Czemu to jest zwolnione? Nie chcę, żeby było tak spowolnione. Tu sobie damy tak. Tu sobie damy flagę, tu sobie damy autobus i już nie mamy pieniędzy na nic. Dobra, na razie, na razie to zostawmy. Niedobory pracowników. No to jest straszne, no. Utwórz strefę mieszkaniową. Dobrze, dobrze. No już nam spadły trochę zarobki, ale trudno. No i to bym tak zrobił najchętniej. No ale tam się nie będzie chciało utworzyć. A, dobra, zrobimy... Wow, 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 wow. Nie, nie, nie. O, dobra, zrobimy takie skrzyżowanie. Yy, zrobimy tak, tak, tak i tak. I może być... No, jeszcze, czekajcie. Tu sobie wywalimy tą strefę, a damy sobie handlową jakąś. A, pięknie. Dobrze. Niechaj i tak będzie. Tutaj sobie też y, tą drogę pociągniemy. Tu sobie zrobimy tak, tu sobie zrobimy tak. Nie będzie mi się tu budował. Shit, co tu się dzieje? Aha, bo to mam taką drogę wybraną. Nie, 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 chciałem taką. Bez sensu, bez sensu. Tu nie ma co budować. Ale tu możemy wybudować. Jak tam każe zakręcić tą drogą, nieźle. Dobra, na razie zrobimy tak i tak. I tutaj wszędzie tą strefę mieszkalną. A tu sobie chciałem handlową walnąć jeszcze. Dobra. Tak będzie. dwa na dziesięć. E, dobra, tutaj gdzieś można będzie jakiś park walnąć, żeby tutaj polepszyć te tereny. Albo czekajcie, po prostu zwiększmy gęstość ulic. I wiecie, zwiększymy tutaj do wysokiej, to będzie spoko. To też. Tą jedną zwiększymy po prostu do tej wyższej gęstości. I tą jedną też.
Jakieś tam lepsze domy się pobudują zawsze. Boże, jak tu się korkuje. A tu na razie nie ma co budować tego mostu, bo to wiecie, bo to nie ma sensu, tu na razie nic nie ma. Ale później to zrobimy, zrobimy drugą drogę. I ta droga będzie musiała dotąd jakoś do, dotrzeć. No dobra. Postaramy się. Postaramy się. Dobra, czekajcie, jak to wygląda sprawa z tym, kurde, cholernym tym. No widzicie, no. Tu nawet nie mogę. No, tu mogę. Mogę, gege. Eee. No ale zrobię ten port i nie mogę go połączyć. Przecież to... To jest frustrujące za każdym razem, jak mówię mogę. Że mogę lub nie mogę czegoś zrobić. To jest naprawdę frustrujące. Nie zrobię tutaj i co mi to dano? Tupa, nic mi to nie da. I jest przyrost tego, tego. trzynaście tysięcy było wczoraj, zajebiście. Dobrze, dobrze, dobrze. Chciałbym ten port zrobić, ale się nie da. No nie mogę, no. No po prostu nie mogę. Chciałbym, nie wiem, jakoś obniżyć teren miejscowo, ale to nie, nie ma takich narzędzi nawet, no. Tu powinno, w tym powinno być, ale tu można tylko niszczyć spieprzone budynki, nic więcej. Bullshit. Parki. Tu było w tych w naturalnych jest, ale to jest tylko możliwość siania drzew a, i karczowania, a nie ma możliwości zmiany terenu. To jest jakby chyba największy ból tej gry. Tak jak masz, to tak się baw, nie? No mówię, że wi- wiadomo, no, no można było sobie górę wybudować w SimCity, nie wiem, trzy tysiące, ale to nie było sensu, ale można było sobie jakoś modyfikować ten teren, nie? Tak, żeby był bardziej przystosować go, a nie takie byle gówno. Mm, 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 mm. sto dwadzieścia jeden tysięcy, naprawdę dobrze nam idzie. Dzięki tych, tych strefa, strefom przemysłowym. Dobra, kolejne zapotrzebowanie mamy na, na mieszkańców, na strefy mieszkalne. Więc poróbmy kolejne strefy mieszkalne. To, żem zrobił drogę. Dobra, tu możemy tak zrobić, tu możemy tak zrobić. O, świetnie. Zajebiaszczo. No tutaj zrobię, ale to, to co? Nikt nie będzie na nadbrzeżu mieszkał, jak chcę, żeby ludzie sobie mogli nad brzegiem tego wody mieszkać. Tu za chwilę czymś przedzielę następnym jeszcze. To spoko. Ej, piętnaście tysięcy mieszkańców, jak miło.
Zrobimy takie schodki. Okej. Okej. I okej. Zajebiaszczo. Teraz można sobie walnąć strefy. Strefy, wszędzie strefy, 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 strefy. A tu możemy, nie, tu właściwie możemy handlówkę walnąć. I tutaj też, i tutaj też w handlówkę w całości. To tylko wywalimy i też damy handlówkę. A tutaj damy też mieszkalną, niech będzie. To wywalimy. Co tam się dobija mi? Ulepsz. Dobrze, ulepszaj. Spoko. Czy to jest coś w rodzaju naszego zamku Mogeko? Zajebiście. Mm. Ty, stać nas na elektrownię atomową. Ej, ale musimy to miasto rozwinąć, żeby je móc zniszczyć, bo tak to wiecie. Pójdzie w cholerę na miasto i nic nie zrobimy. Tutaj dalej, że wysoki popyt. No ale to ja nie mogę, nie mam jak. No musiałbym lotnisko zrobić. Ty, może lotnisko zrobimy. To jest to pomysł w sumie. Tylko co będą z rondoznania ten? Nie, dobra, tego nie chcę akurat. Gdzie się robi lotnisko? Ty, albo po prostu czekajcie. O, niestety nie ma tutaj jak ciapongu podesłać. Lotnisko ile kosztuje? osiemdziesiąt pięć tysięcy. No musielibyśmy je jakoś tutaj gdzieś umieścić. W sumie mogłoby w tym miejscu stanąć lotnisko, nie? Tramwaje, autobusy. Mamy te autobusy całe wahadłowe, to znaczy te y, terminal autobusów tych, tych takich lepsiejszych. Można by go gdzieś tutaj walnąć. W sumie. I niech kurde jeżdżą. Niech przyjeżdżają, cholera, nie? To co, walniemy? Eee... Dobra, walnijmy to. I niech jeżdżą mi z innego miasta. Będą szczęśliwi. Kasyno będzie lepiej działać. No i co znowu jest nie tak z tym? Mamy mnóstwo osób dojeżdżających, które nie dajemy tylko przyjrzeć. Dobrze, mamo. Daj garaż. Dobrze, no to da, daj mi... Czemu mi nie dał opcji edytowania, tylko o. Już sobie dodamy garaże.
piętnaście tysięcy. Ho, nie takie tanie te garaże, no ale okej. Mamy, tak? Wczoraj dwanaście tysięcy, zajebiście. Aha, bo już jest po północy, zajebiście. Boże, jak tu się korkuje. Wow! Czy może tak nie był zły pomysł, żeby tutaj zrobić, wiecie, ulicę. Chociaż nie, no chciałem, żeby mieć to tak odrębnie.
Gasipatam Morphy Pezep, Agla Ajneb.
Dzień po, to będzie nocna impreza. A, chodzi mu o śmieci. Dobra, śmieciuj, panie. Hajs się zgadzać będzie. Chłe, chłe, chłe. Dlatego fajnie by było tutaj jeszcze... No ale nie, tutaj jak zrobię most, to, to, to mi nic nie da. Bo jest tylko to i to wjazd. No muszę ulepszyć te drogi. No będzie dupa, bo tu będzie jeden tylko wjazd na dół, nie? To będzie trochę dupa. Ewentualnie tu mógłbym na przykład rozbudować, wiecie, zrobić taką drogę. Zbyt duże nachylenie. Na przykład coś takiego mógłbym zrobić. Ale to dopiero jak tu będzie lotnisko i się zdecyduję, jak to lotnisko będzie wyglądać. Na razie niech cierpią. Na razie to im mogę właściwie, wiecie... Ee, nieźle tutaj jest, okej. Na razie to im mogę na przykład... Z... O właśnie, ulepszyć te drogi. No i będzie sprawniej, nie?